Mamy koniec świata. Jak to się zderzy, to będzie koniec świata.
Nie, nie zderzą się.
Nie.
Nie odwracam się, wiem, że mają wkurwione gęby, jebane hieny, sępy, suszę w ich stronę zęby. Myślą, że wiedzą coś o mnie, coś z opowieści. Nigdy mnie nie znali, pluję w twarz, wyrzucam jak śmieci. Tańczę, śpiewam, grzeję na ziemi, wyrok od dechy do dechy. Mijam prawych i lewych, nie zaliczam się do żadnych grup, do żadnej strony, nie klękam też do żadnych stóp. I palcem pokazują, wbijają nóż w plecy, w trumnę gwóźdź, dogodzić im to prawdziwy cud. Postrzegany jako czub, lata mi to tutaj, głośnik na full, nie dam satysfakcji, taki chuj. Bronię się atakiem, uderzam jak rój, skanduję, uderzam w szary tłum jak stół. Niestraszny ból, ani sypana w ranę sól, niestraszny głód, przyzwyczajony, toczę tu kolejną z rund. Mów mi radny, ja szykuję rewolucję, bunt. Wyzbyłem się uczuć sumienia, gdy dostrzegłem, jak człowiek traktuje człowieka z zimnym spojrzeniem. Patrzę właśnie na świat, który umiera. Wyraz twarzy, jakbym grał po prostu w pokera. We mnie nie ma ciepła, bo ktoś dawno mi je odebrał. Nie mam w sobie zrozumienia. Środkowym was żegnam, mam gdzieś chaos i nie uciekam. Wybieraj orzeł czy reszka, jak wypadnie orzeł, zacznę jeść od twojego serca. Jak reszka spłoniesz po prostu jak wiedźma. Życie tu jest jak serial, nie ma co streszczać. Skurwysynów trzeba od razu do pieca. Nie kroczę drogą do zbawienia, bo strasznie wkurwia mnie czarna materia. Zjem duszę wrogów, nie potępiam, palę syf, mam krew na rękach, odpalam się, odpalam cały arsenał, idę drogą, która jest niebezpieczna. Nie robię tego w twoich interesach, większość ludzi własną matkę tutaj sprzeda, tylko jak coś chce, to fałszywie się uśmiecha. Dla własnego szczęścia komuś się odebrał. Palcem pokazują, wbijają nóż w plecy i w trumnę gwóźdź dogodzić im to prawdziwy cud postrzegany jako czub. Lata mi to tu, daj na głośnik na full, nie dam satysfakcji, taki chuj, bronię się atakiem. Uderzam jak rój, skanduję, uderzam w szary tłum jak stół. Nie straszny mi ból, ani sypana w ranę sól. Nie straszny głód, przyzwyczajony toczę kolejną z rund. Nie straszny mi ból, ani sypana w ranę sól, nie straszny głód, przyzwyczajony toczę kolejną z rund. Mów mi radny, ja szykuję rewolucję, bunt. Nie odwracam się, wiem, że mają wkurwione gęby, jebane hieny, sępy, suszę w ich stronę zęby. Myślą, że coś o mnie wiedzą z opowieści, nigdy mnie nie znali. Pluję w twarz, wyrzucam z głowy jak śmieci, bo dysk twardy dla osób bliskich ważniejszy. Ej, gościu.